Tak.
Uwielbiam ten mrowiący stół.
Tak.
Proszę pana, szefa, prezesa. Yy, my chcieliśmy wpłacić... Chwila. My chcieliśmy wpłacić y, pięćdziesiąt milionów dolarów y, w zamian za biznes Otto Garage, który będzie się nazywał y, Placeholder. Jeszcze nie wiemy jak, ale wymyślimy nazwę do lipca. Chcielibyśmy, aby w, y, na początku lipca był wybudowany y, i żebyśmy stali się prawowitymi właścicielami.
Dobrze, to przyjmuję opłatę, ale y, y, jak nazwa jest już ustalona?
Jakaś umowa. Ty, placeholder na razie.
Placeholder na razie.
Tak.
A warunki, y, dobre warunki pracy będą zapewnione?
Warunki pracy będą idealne, tak.
Dobrze, mhm. A będziemy mogli kontrolować, co tam się dzieje?
Będzie to legalny biznes jak najbardziej, wszystko szefunciu będzie ogarnięte.
Legalny biznes. Tak. Dobrze, dobrze, dobrze. To wie...
Jeżeli coś będzie nie tak, to wina laboranta.
Tak.
Sadgę.
A który to laborant?
To ja. Ten bez płuc.
Michael Quinn, tutaj ten pan.
Nie oddycham.
Może nazwiemy go Cross Garage jako odnoś- odniesienie do pierwszego sezonu, że krzyż, że zakon.
A, tutaj pan.
Cross Garage.